Witam Was bardzo serdecznie. Chciałbym Was dzisiaj zaprosić na organizowany przez MindLab webinar, który będzie dotyczył asystentów AI i który to webinar będę miał dla Was przyjemność poprowadzić. Na tym webinarze porozmawiamy sobie o tym, czym są asystenci AI, jak możecie ich wykorzystać do usprawnienia Waszej codziennej pracy, do usprawnienia pracy Waszego zespołu, całej Waszej organizacji. Pokażę Wam, gdzie takich gotowych do wykorzystania asystentów, na jakich platformach możecie ich znaleźć oraz przede wszystkim porozmawiamy sobie o tym, jak Wy sami możecie stworzyć asystentów AI, którzy będą wspierać Wasz zespół, Was samych, Waszą organizację w codziennej pracy. Omówimy sobie to, jakie cele dobierać asystentowi, jaką osobowość tworzyć asystentowi, jak przygotować dla niego bazę wiedzy, tak by ten asystent dobrze funkcjonował, tak żeby ten asystent faktycznie usprawniał Wam codzienne obowiązki zawodowe. Także bardzo serdecznie Was zapraszam na organizowany przez MindLab webinar. Mam nadzieję, że zobaczymy się i usłyszymy się już na samym webinarze. Do usłyszenia.